Siema wszystkim, to ja, no Błażej i dzisiaj em, jesteśmy sami i gramy w Brawl Stars. Tak, gramy w Brawl Stars. Okej. Ale no zacznijmy. Tylko dwa. Tylko dwie rzeczy nowe. Uff, dobrze, że jest knockout nowy. Racja? Rosja? Okej. No, więc mam o takie postacie. No, Szelkę, Nitkę, Colta. No to są basiki, okej. Potem mamy tutaj tych, jak Mortis, Pan Pes, Piggy, Kiełek, Lu, no. Potem mamy legendarnych Spike, Kruk, Leon i Surge pudełkowy, bo lubię tego skina. Myślę, że wy też. Nie wiem, nie jestem ekspertem, no. Ale moja najbardziej ulubiona to musi być Dynamike. Jakimś magicznym cudem mam wszystkie gadżety i, i wszystkie Star Powery. Tylko nie mam tych dwóch rzeczy i tego. To bym serio chciał, ale no nie mogę. Więc może tym zagrajmy i w co może. No okej, zacznijmy tak. Runda się zaczęła. O tak. Okej. O nie, nie, nie. Okej, spokojnie. Tam się Rico. No Rico to mały pierdzioch. Jak jesteście fanami em, moich odcinków i się obejrzysz parę shortsów, lub może jak wam się uda, możecie mnie znaleźć w tej grze. Bo no czemu nie? Rico zdech. Myślę, że widzieliście wszystkie odcinki. Okej, taki challenge mam dla was. Lub się spróbujcie obejrzeć wszystkie moje filmiki. Bez pomijania ani jednego. Okej. Okay. I nope. Zakręćmy się, jak widzę spinner. Nie, nikogo nie ma. Uff. Teraz Edgar. Okej, ryzykujmy. Ryzyk, fizyk. To był zły pomysł. Okej. Pum, pum, pum. O. Nikt. I bum. To było łatwe. Aaaa!
Nie wiedziałem, że taka rzecz może się stać. Mamy Star Power. Um, nie, kurde, Star Power. Um, Drop Star. No i mamy normalnego. No świetnie. Bonus podwajasz X P. Okej, będę mówić to podwajasz żetonów. No coś nam się tutaj nie udało, ale dalej będziemy próbowali. Na końcu coś wam śmiesznego pokażę. Co to będę grać, co grałem z dwoma youtuberami i paroma innymi osobami. Okej, mamy tych przeciwników. I już widzę jednego Edgara tam. Chyba sobie użył gadżeta, gdzie ma szybciej ulta. Tak. Już tam jest następny. Eee... Okej, na razie schowam się w tym krzaku. No serio, burza. Burza! Okej, zmieniłem krzaczki, po czemu nie? Tamte krzaczki mi się znudziły. O, Mortis. Myślałem, że to jest jakaś pułapka. Myślę, że mnie nie zauważy i nie. Więc bezpiecznie sobie tu wejdę. Myślę, że nikt nie ma teama na mnie. Nie, po co ja to rzuciłem? Nie. Nie. Nie! Jezus, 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 Jezus. Jezus! Więc widać, że nam się nie udało. Dlatego, że ktoś mi weszedł do pokoju. Okej, jesteśmy w rundzie nowej. Nie chcę nic marnować, więc sprawdzam krzaki. Okej, nie będę marnować wam czasu. Okej, serio. O. Po prostu sobie zrobię małego spinerka, czemu nie? O, walnąłem Mortisa! Walnąłem Mortisa, tak, nie. Nie no, serio. Sobie ucieka. No nie, tchórz, serio. Okej. Okej. Wejdę tu. I chodź tu, szelka. Chodź tu, szelka. O, tu jest. Bum. Okej. Nie. Jeszcze nie ma tego swojego fioletowego czegoś. Aaaa!
Po prostu ktoś musiał sobie ze mnie zażartować. Okej, zmieńmy tryb. Um, Okej, zróbmy duo, jeden raz duo i no. I no po prostu no. Okej. O, następny Dynamike, no go nie zauważyłem. Nie mamy Edgara w drużynie. No to spoko będzie. A tutaj. Rzucamy tu. O nie, nie. Jest taki mały problem. Przestawiłem to tu pociągnie. Kocia bić, chce mnie zabić. Tu, chodź tu. No nie. Edgar, i to nie mój. To jakiś podróbka. To podroba! Tak! Tak! Dobrze. Dobrze idzie mu. Nie, to raczej nie. Okej. Jak się odrodzę, powiem. Okej, już się odrodziłem. Nieważne. I rzucamy. Nikogo nie ma. Zdrowe pole. O! Nie! Co ja zrobiłem? Du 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 du. Kurde, kurde. Nie, co ja zrobiłem? O nie. Du, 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 du. Okej. Mamy drugie miejsce. Edgar, ziomku, łapka do góry. Boom. Mam coś na karnecie. To to start, okej. Boom. Okej. Um, zapomniałem jak się nazywa. Będziemy mówić kolory. Niebieski start drop. Niech będzie piła. Du, du, du. Okej. Okej, to będzie łatwe. Mają tylko Spike'a, El Primo, czyli Rudego i tego. Okej. I Franka. Umarłem za pierwszym razem w tej grze. No żartuję, przecież nie umarłem za pierwszym razem. Ale no, umarłem przez Franka. No Spike ma te głupie rzeczy.
Nie, serio? Serio, muszę ich zniszczyć. No tak ja bym zniszczył. Nie, nie, nie. Nie znoszę ich. Nie wiem, czemu wszyscy chodzą na środek. To takie głupie. O nie. Myślałem, że coś mi się tam uda zdziałać. Okej. Myślę, że wygrałem to. Mam szansę. Tak? Tak. Przegraliśmy. Najlepsza akcja, beznadziejna. O? Nic. Okej, zbiór klejnotów. Musi coś się udać. Musi. Du, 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 du. Okej, po prostu trzeba dziesięć klejnotów. Jakie to ciężkie może być? Okej, to może być ciężkie, ale raczej uda nam się wygrać. Oni już mają osiem, mamy dalej mamy jeden. Fajnie. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Team był beznadziejny, ale weźmy knockout, bo knockout to mój ulubiony. Okej, jesteśmy na knockoucie. I umarłem. Fajnie. Zapomniałem wam pokazać jednej rzeczy i to jest ta rzecz. Początek. Jezus Chrystus. Utknąłem w snajperze? Serio? Okej, chociaż mam ulta. Rzucamy ulta. I zabiję mnie tego. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie. Ej, no serio? Tak. Uda ci się. Uda ci się, nie uda ci się. Nie uda ci się. Okej, ta rzeczy z i ze mną, z youtuberem, z jeszcze jednym youtuberem i innymi osobami. Pierwszy nazwaliśmy Dynamike. Gdzie to była misja tylko z Dynamike'ami. Więc są dwa youtubery, jedna osoba i ja. Jestem tym szarym. To są te osoby. Więc sobie strzelałem po prostu do nich. T N T i osoba przeskoczyła. Zobaczmy, co się działo tam. E, nic. Okej. Ci się bili. Ja tu niszczyłem skrzynkę. Chowałem się. Tu osoba zbierała sobie klejnociki. Sobie podskoczyła jak króliczek. A tu czekałem, aż kto coś tworzy. Tak, nudziło mi się. Okej. Tu jest jakiś koleżka. Tu wróciłem, posrobiłem kółeczko. Patrzcie.
Wróćmy o tyle sekund. Strzeliłem. Ona myślała, że tu idę, a ja tu poszłem. Okej. Chyba to jest jeden z youtuberów. Potem się tu. Ja takie surprise. Zrobiłem kręciołka i tak umarłem. Okej. I teraz tu jeszcze jest chyba jeden youtuber. Tu macie imię. Tu e, no nie wiem. A nie. Nie wiem, okej. Tu mamy wszystkie osoby, które są do zwalenia. Bum, bum, bum. Bum. Bum, okej. Skipnijmy do końca. I tu mamy wygranego, czyli Bysy. Gibas. Następne to tylko Edgary. Okej. I jest tu. Okej. Po prostu nie chce mi się gadać, więc tłumaczę. Jestem tym niebieskim i jakimś magicznym cudem